Hej, hej, witam na kanale Medium Tarot. Jest to czytanie dla wszystkich spod znaku Barana na miesiąc listopad 2020 roku. Jeżeli jesteście barankiem ascendentalnym, księżycowym bądź wenusjańskim, również możecie tutaj znaleźć coś dla siebie. Jeżeli nie wiecie, w jakim znaku macie obsadzony ascendent, księżyc i Wenus, to polecam rozwinąć sobie opis tego filmu i znaleźć link do obliczenia kosmogramu. Tam wpisujecie imię, swoją datę urodzenia, godzinę urodzenia i miejsce urodzenia i wtedy Wam wszystko wyskakuje. Najważniejsze po znaku słonecznym, tudzież baran, tak, jest ascendent, księżyc i Wenus, to są takie najważniejsze pozycje, także sprawdzajcie sobie i w razie, jeżeli nie rezonowałoby z Wami, to właśnie na te znaki sobie zaglądnijcie, może tam będzie coś dla Was. Pamiętajcie również o lajkowaniu, subskrybowaniu, klikajcie również dzwoneczek, wtedy będziecie na bieżąco. Jeżeli możecie, jeżeli <laughs> jesteście cierpliwi, choć zapewne u baranka może być to trudne, to prosiłabym Was o oglądanie całych reklam. To wnosi na mój kanał wsparcie finansowe, także bardzo bym Was o to prosiła. Co by tu jeszcze? W opisie filmu znajdziecie wszelkie informacje dotyczące mnie, mojej grupy na Facebooku, także zaglądajcie, bo tam w razie czego możecie również znaleźć jakieś inne przydatne dla Was wzmianki na przykład, tak? No ale przechodząc już do baranków, Waszą energią główną tutaj na ten miesiąc jest trójka denarów, czyli takie mocowanie się, być może przyjaciele, albo również taki rozwój nad samym sobą, rozwój nad jakąś sytuacją czy związkiem, tak? Praca nad tym, bardzo taka wymagająca od nas dużego nakładu pracy. I teraz tak, w waszej podstawie na ten miesiąc mamy tutaj kartę 10 mieczy. 10 mieczy jest to karta zakończeń, karta, gdzie już jesteśmy tak przeciążeni tymi myślami negatywnymi, że już po prostu mamy po kokardkę wszystkiego i wszystkich, odcinamy się, zakańczamy pewne rzeczy, pewne historie raz na zawsze, tak? I to Wy być może chcecie po prostu uczynić w tym miesiącu, chcecie coś zakończyć, jakieś Wasze przykre sprawy.
Ale tutaj co może być przeszkodą w tym miesiącu, to jest ogólnie karta osób z podznaków ognistych, czyli baran, lew i strzelec, tak? Więc to możecie być Wy. Wasze nastawienie jest takie, że Wy chcecie działać, chcecie być pewni siebie, być może również jesteście osobą taką bardzo władczą i dlatego tutaj, jeżeli to przychodzi z otoczenia, te zakończenie, no to Wy tutaj jesteście tą przeszkodą, tak? Bo Wy być może nie chcecie czegoś zakańczać, tak? W przeszłości natomiast była jakaś stabilizacja Wasza, czy to w pracy, czy w związkach. Byliście, że tak mieszkacie z pewną osobą, no i tutaj jest takie działanie bardzo stabilne, tak? Wszystko jest zaplanowane, krok po kroku wykonujemy jakąś pracę, tak? I to jest nasza stabilizacja, ten dzień codzienny, tak? Teraz jest osoba bardzo przedsiębiorcza. Jest to osoba ze znaków ziemskich, byk, panna, koziorożec. Może to być osoba, która no nie ma zbyt dużo jakiejś tam fortuny, tak? Czy coś w tym stylu. On zarabia sobie na etacie, na dwóch, ewentualnie na trzech, ale to nie są aż takie pieniądze typu 5000 i tak dalej, tak? To jest osoba, która włada swoimi zasobami i bardzo dobrze jej to wychodzi. Tyle, ile ma, tyle po prostu będzie do obrotu, <laughs> że tak powiem, <laughs> do obrotu wkładała. Tyle, ile ma, nad tyloma pieniędzmi będzie się skupiała, że tak powiem. O. Może to być również osoba, która jest taka konkretna, rzeczowa, hojna, lojalna, chociaż tutaj przy tym mężczyźnie być może może być taka mozolność, takie ślimaczenie się pewnych spraw, tak? Może być coś w bardzo powolnym rozwoju, tak bym rzekła. W Waszych myślach tutaj, w Waszej podstawie, no Wy albo się kłócicie z kimś, albo macie mętlik w głowie, co zrobić, bijecie się z własnymi odczuciami, z własnymi myślami, co widać tutaj w tej dziesiątce mieczy. No i jest konflikt wewnętrzny, tak?
Nie wiecie, co zrobić, co poczynić. W najbliższej przyszłości jest jakaś tajemnica. Może ktoś mieć jakąś tajemnicę, albo Wy będziecie mieli jakąś tajemnicę, czy to iluzję nawet. Coś, co jest nieodkryte, coś, co jest, że tak powiem, za mgłą, coś, czego my nie zauważamy. No i właśnie, o co tutaj może chodzić? Jeżeli macie jakąś osobę, która chce z Wami coś zakończyć, to Wy się na to nie zgadzacie, ale w przyszłości może po prostu być tak, że czegoś nie będziecie zauważać, jakiejś tajemnicy, że ktoś może mieć jakąś tajemnicę, być może wykradać się w nocy gdzieś tam do jakiejś kochanki albo kochanka. To, co Wy tutaj wnosicie do tego miesiąca, czwórka denarów, no albo jesteście bardzo zaborczy w tym związku, to jest karta takiego, nie obraźcie się, ale pies ogrodnika, sam nie wezmę, innemu nie dam, tak? Zaborczość, takie ograniczanie się, bo czwórki to są właśnie ograniczenia. My już mamy jakąś stabilny związek, ale nie wpuszczamy nic nowego. To jest taka karta, gdzie my się po prostu dusimy. To jest zamknięcie. Zamknięcie w domu, w czterech ścianach, nic, tylko my, tak? <clears throat> Z otoczenia, no ktoś wyraźnie ma wszystkiego dosyć. To jest karta bardzo dużego przeciążenia. Jest to zbyt dużo pracy na nasze plecy i w końcu trzeba będzie po prostu to zrzucić. Zwróćcie uwagę, czy jakaś osoba w waszym otoczeniu tak się właśnie nie czuje, bo tutaj by przydało się jej pomóc, zamiast się tutaj kłócić, jeszcze dokładać właśnie tych zmartwień, tej pracy, tych spraw w dniu codziennym, tak? Wasze nadzieje są takie, aby się coś być może odrodziło w waszych związkach. Być może obawą jest to, że ktoś się wycofa z jakiegoś związku. Być może jest to karta pojednywania się po prostu, tak? Nie być może, tylko to jest karta pojednania, ale być może wy chcecie czyjegoś pojednania z wami. Sąd, no to jak karty mówią, może po prostu boicie się rozwodu, być może boicie się, że zostaniecie jakoś źle ocenieni, źle osądzeni, tak?
No ale tutaj w wyniku macie kartę Słońca, czyli radość, optymizm, szczęście. Czyli Wam tutaj powinno się wszystko udać w tym listopadzie, tak? Więc jeżeli chcecie powrotu do jakiejś osoby, być może ktoś już zakończył z Wami ten związek, no ale Wy chcecie powrócić, tak? To Wam się to uda. Dopniecie swego, że tak powiem, będzie sukces. No ale w Radzie mamy pokazane, żeby po prostu coś zaplanować, być może nad czymś popracować już, że tak powiem, podjęliśmy tą decyzję i teraz jest czas na to, żeby wykonać ten krok do przodu. Trzeba będzie tutaj albo zaplanować, albo poczekać, tak? To jest taka karta, która no, nie wnosi tutaj zbytnio dużej jakiejś aktywności, mimo że to są buławy, ale może tu być również, sugeruję się teraz obrazem tej karty, ponieważ tutaj ta kobieta ma takich, no właśnie, trzech adoratorów. Być może tutaj jest do dokonania jakiś wybór. Jeżeli się tutaj bijecie z własnymi myślami i nie wiecie, czy wybrać jednego mężczyznę, czy drugiego na przykład, albo panowie jedną panię, czy drugą, bo tutaj też mamy pokazane, że tutaj na przeszkodzie jest jakaś kobieta właśnie spod znaków ognistych. Tutaj na przyszłości jest kobieta dosyć taka właśnie intuicyjna, być może ryby albo rak. No ale tu się pokazuje jakaś tajemnica, także uważajcie. Więc może trzeba będzie dokonać jakiejś analizy, jakiegoś działania w kierunku paru osób i wtedy się zobaczy, tak? Jeśli by chodziło o sprawy zawodowe, no to tutaj bardzo, bardzo podobnie. Albo Wy chcecie odejść z pracy, ale na przeszkodzie stoi szefowa. Tutaj w tej królowej buław. Może to być bardzo wymagająca szefowa. No i Wy tutaj macie konflikt taki, tak? Czy odejść, czy zostać. No ale widzę, że Wy jesteście bardzo przedsiębiorczy, dążycie do swoich celów zawodowych, staracie się pracować ponad miarę, że tak powiem. No, bardzo dobrze wykonujecie swoją robotę, tak? No i w przeszłości była tutaj właśnie stabilizacja, ale to było tak też na zasadzie właśnie tej czwórki denarów, czyli to, co Wy wnosicie, to, co było w przeszłości, tak? Czyli taka karta, te dwie karty są takie zamknięte, tak? Tutaj nie można wykonać żadnego ruchu, że tak powiem.
Także może być coś w związku z tym właśnie. No i w przyszłości może okazać się, że są tutaj jakieś sprawy ukryte, o których Wy nie wiecie, które są przed Wami być może ukrywane. Wy wnosicie tą taką zaborczość i Wy nie chcecie się nigdzie ruszać. To jest karta również skąpstwa, ale też i zachowywania czegoś dla siebie. Więc być może to Wy będziecie mieli tutaj tą tajemnicę jakąś, że chcecie odejść być może albo pozostać w tej pracy. Mimo że ktoś na przykład Was w potocznym tego słowa znaczeniu wylał, tak? No i tutaj w otoczeniu może być bardzo dużo pracy. Ktoś może po prostu przez Wasze odejście mieć bardzo dużo pracy, bardzo dużo obowiązków nakładanych, albo ktoś na Was właśnie za dużo obowiązków nakłada. No i tutaj w nadziejach i obawach macie pokazaną tą kartę sądu, osądzanie. Być może nawet jest to związane właśnie z tymi dodatkowymi pracami, których Wy tutaj nie możecie już więcej, że tak powiem, na swoje plecy wziąć. I to jest karta wtedy takiego osądu, karta pojednania, no nie wiem, musicie to odnieść troszeczkę do siebie, ale to jest również karta w obawach wycofania się, tak? Że ktoś się coś wycofa, albo że Wy się wycofacie. Ale na wyniku jest pięknie, także tutaj nic się Wam złego nie wydarzy. Zobaczymy jeszcze, czego może dotyczyć ta tajemnica, czy ta iluzja, może coś tutaj, jakiś oszukaniec. Może, ale to co dla niektórych, może ktoś po prostu zostać, że tak powiem, wyrzucony z pracy, że tak brzydko powiem, nie umiem na tą chwilę znaleźć innego słowa, ale to Wam przyniesie w przyszłości pozytywne zmiany i taką radość. Być może po prostu mieliście za dużo na głowie i teraz poczujecie taką ulgę. No i w radzie macie tutaj tą trójkę buław, czyli albo coś zaplanować, czyli nie iść tak na łeb, na szyję, tylko spokojnie, kroczek po kroczku zaplanować i dopiero wtedy podejmować jakiekolwiek działania i trzymać się tego planu, tak? Ok, dopytamy tą, kurczę, czemu ja tak, tą kartę księżyca.
Znowuż jakiś konflikt Wam się pojawia, ale to jest przed Wami ukrywane, czyli ktoś być może się kłóci sam ze sobą, albo Wy będziecie się kłócić przez jakąś tajemnicę. Jakieś wiadomości mogą napłynąć również. Ale zatem czemu Wy tu macie tą piątkę? Bo chcecie ruszyć w jakąś nową drogę, chcecie być pewni siebie, chcecie pokazać swoją siłę i moc sprawczą. Nie zamartwiaj się, tylko zaplanuj. Nie zamartwiaj się, tylko zaplanuj. Nowy początek jeszcze pod spodem. I tutaj macie tą kartę, nie zamartwiaj się. Myślę, że tyle dla Was, kochane baranki. Pamiętajcie, że nie ze wszystkimi to musi rezonować. Jeżeli nie rezonujcie, ascendent, księżyc i Wenus, sprawdzajcie. Ja Wam dziękuję, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. No i pa, pa.